Tu mamy Aleję Inwalidów Sądecką.
Dużo coś tych niepełnosprawnych jest.
To jest za dużo, wie pan co?
A dlaczego za dużo?
No bo tu jest za dużo.
A to naprawdę niepełnosprawni?
Nie.
Gdzie by się pan nie przeszedł, każdy posiada kartę inwalidzką. Nową, starą, no miasto inwalidów, no.
Dziesiątki, jeśli nie setki samochodów z kartą parkingową niepełnosprawnego zezwalającą na darmowe parkowanie codziennie stoi w Nowym Sączu. W centrum miasta co czwarty samochód ma taką kartę za szybą, a wśród nich wiele należy do pracowników magistratu.
No niestety, szukam pani, która jeździ czerwoną Corolą. Pani pracuje tutaj w urzędzie, tak? Chciałem się pani zapytać, czy pani jest osobą niepełnosprawną?
W centrum Nowego Sącza parkowanie jest teoretycznie płatne. W praktyce płacić muszą tylko niektórzy. Mężczyzna proszący nas o anonimowość, a dobrze znający kulisy działania płatnej strefy, twierdzi, że już 9 lat temu przywilej darmowego parkowania dostali urzędnicy magistratu.
Abonamenty urzędnicze mieli i urzędnicy, i z tego co wiadomo, również osoby postronne, po prostu ludzie wybrani uzyskiwali te abonamenty.
Ale urzędnicy tacy najwyższego szczebla, nie
Nie, szeregowi. Szeregowi urzędnicy również.
Darmowe abonamenty urzędnicze były wydawane przez władze magistratu. Każdy z urzędników obdarowanych darmowym biletem na parking oszczędzał od 70 do 140 zł miesięcznie. Były zarządca parkingu poinformował ostatnio, że z tytułu przyznawania praw do bezpłatnego parkowania urzędnikom w ciągu 5 lat straty magistratu wyniosły 11 milionów złotych.
Zarządca parkingu zaczął zwracać uwagę, że może tego jest za dużo. Od 2012 roku obowiązuje nowe zarządzenie prezydenta, które już nie daje pracownikom takich możliwości.
Abonamenty urzędnicze miały być unieważnione, płacić mieli wszyscy, ale znów tylko w teorii.
Że urzędnicy zaczęli płacić za postój?
Zaczęła wzmagać się ilość kart inwalidzkich w Nowym Sączu.
Postanowiliśmy sprawdzić i policzyć. Wtorek, godzina 9, ulica Wyszyńskiego. Na 19 samochodów 6 rzekomo należy do inwalidów. Na rynku na 20 zaparkowanych aut 7 ma niebieskie plakietki. Na Pijarskiej na 16 parkujących 4 oznakowane jako wozy niepełnosprawnych. Na Dunajewskiego na 22 samochody 7 ma plakietkę inwalidy.
Pan myśli, że co, że tu faktycznie te osoby niepełnosprawne stoją?
Wie pan co, ja widzę, kto to wychodzi, tylko że my nie mamy żadnych możliwości kontroli.
A kto tu wychodzi?
Proszę?
A kto tu wychodzi?
Jakby pan zobaczył, kto to wychodzi, że tak powiem, i wyciąga Mi położy kartę, że karta osoba niepełnosprawna, to by pan powiedział, że to jest kozica jakaś.
Słowa pracownika płatnej strefy potwierdza scena, którą zaobserwowaliśmy i sfilmowaliśmy już po chwili.
Dzień dobry, przepraszam najmocniej. Czy pan jest niepełnosprawną osobą?
Tak jestem.
A można zapytać się, w jaki sposób? Ma pan jakiś dokument na to? Może pan pokazać?
Nie, nie mogę.
A dlaczego pan nie pokaże?
20-22 lata, wysiada z samochodu, karta inwalidzka, idzie se na zakupy lub do pracy. No my tutaj jako mieszkańcy no walczymy już kupę czasu o to, no ale brak odzewu, no.
Co ciekawe i jednocześnie oburzające, pełnomocnik prezydenta do spraw osób niepełnosprawnych uważa, że uprawnienia do parkowania dla niepełnosprawnych nie są nadużywane przez nieuprawnione osoby.
Pan twierdzi, że te wszystkie karty, które zostały wydane, to są wydane prawidłowo i wcale ich dużo nie ma u państwa w mieście?
Nie ma pan wiedzy na ten temat. Tak, tak twierdzę.
W środę na kilkanaście minut przed otwarciem urzędu na pobliskiej ulicy zaparkowała czerwona Toyota Corolla. Kierowca samochodu, kobieta, przyjechała sama, po czym udała się prosto do Urzędu Miasta.
Szukam pani, która jeździ czerwoną Corolą.
Pani Bożenko, pani nie jeździ czerwoną Corolą?
Pani Bożenka jeździ czerwoną Corolą. Pani Bożenko, pani pracuje tutaj w urzędzie, tak? Chciałem się pani zapytać, czy pani jest osobą niepełnosprawną?
Nie.
Nie jest pani osobą niepełnosprawną?
Nie.
To dlaczego pani w samochodzie na parkingu trzyma plakietkę, że jest osobą niepełnosprawną?
Bo tatuś... Bo przed chwilą odwiozłem mojego tatę.
Aha, i zaparkowała pani w centrum miasta z plakietką, że jest pani osobą niepełnosprawną i nie płaci za parking, tak?
No wie pan co, akurat jak tatę odwiozę do lekarza, no to gdzieś muszę zaparkować, prawda?
Za darmo. Wie pani, do czego służy ta plakietka?
Ale to mój tato jest niepełnosprawny.
Ale pani nie jest.
No.
Ta pani pracuje u państwa, nie jest niepełnosprawna, a plakietki używa.
A skąd pan wie, że jest niepełnosprawna? Że nie jest niepełnosprawna?
Bo się jej zapytałem.
A ja zapytam tak, czy wezwał pan w takiej sytuacji policję jako obywatel? Bo ja zawsze w takiej sytuacji wzywam policję.
No to możemy zadzwonić po policję.
Zadzwonić na policję pełnomocnik prezydenta nie chciał. Sama urzędniczka poproszona o weryfikację uprawnień też odmówiła. Chwilę po naszej rozmowie kobieta przeparkowała samochód.
Może pójdziemy na policję, pani wytłumaczy, że pani ojca odwiozła i zaparkowała i stoi. To zobaczymy, czy pani ma rację, czy ja.
Nie no, dobrze, może ma pan rację.
Czy to w ogóle możliwe, żeby co czwarty samochód w niewielkim powiatowym mieście należał do osoby niepełnosprawnej? Zapytaliśmy też Michała Leszczyńskiego z Polskiego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych.
Jest to w ogóle możliwe, żeby w mieście blisko 1/4 parkujących samochodów miała taką kartę i była niepełnosprawna?
No cóż, Nowy Sącz jest dość dużym miastem, to jest trzecie co do wielkości miasto w tym województwie, więc sądzę, że to jest na pewno duża nieprawidłowość. No i większość tych osób będzie osobami nieuprawnionymi.
Tylko sobie tylko przejść i zobaczyć.
Ten pan dysponuje kartą inwalidzką swojej mamy.
Co ciekawe, mieszkańcy wskazują, że liczba kart niepełnosprawnych zwiększyła się w czasie, kiedy urzędnikom odebrano darmowe abonamenty.
Wystawione te zezwolenia na Urząd Miasta. One, z tego co się orientuję, zostały wycofane w 2011 roku. Po czym większość tych osób, które posługiwały się tymi kartami, dostały karty inwalidzkie. No.
Na pytanie, ilu urzędników magistratu dysponuje kartami osób niepełnosprawnych, przedstawiciel władz miasta odpowiada: nie wiem.
Jeżeli korzystają z tego osoby nieuprawnione, no to jest to sytuacja niepokojąca, a jeżeli korzystają z tego osoby nieuprawnione z administracji publicznej, to już jest sytuacja skandaliczna wręcz.
Karty parkingowe osób niepełnosprawnych nie tylko w Nowym Sączu wydaje prezydent miasta. Każdy, kto ubiega się o taką kartę, powinien przedstawić zaświadczenie o niepełnosprawności. Jak trudno taką kartę zdobyć, najlepiej wie Kazimierz Mąka, kierowca po operacji kręgosłupa i z endoprotezą biodra.
Starałem się o to prawie 2 lata, ale później dałem wszystkie już badania, wszystkie, powiedzmy, tam wyniki po operacji kręgosłupa.
Jak widać zatem, osoby rzeczywiście niepełnosprawne, żeby móc parkować bezpłatnie, muszą się o to starać latami. Urzędnicy, którzy niepełnosprawni nie są, mają karty parkingowe praktycznie na zawołanie. Tomasz Pupiec, Nowy Sącz.